Tomasz Jakubiak przyszedł na świat w Polsce w latach 70., w czasach, gdy kraj dopiero zaczynał się otwierać na świat po dekadach szarości PRL-u. Już od najmłodszych lat wyróżniał się niezwykłą energią i ciekawością świata. Wychowywał się w rodzinie, w której kuchnia była sercem domu. To właśnie tam, przy stole pełnym zapachu pieczonego chleba i świeżych ziół, rodziła się jego pasja do gotowania. Matka była dla niego pierwszym kulinarnym autorytetem, a ojciec nauczył go, że każde danie ma duszę, jeśli przygotowuje się je z sercem. Dorastając w niewielkim miasteczku, Tomasz nie miał łatwego startu. Polska lat 80. i 90. była krajem przemian, w którym wielu ludzi musiało walczyć o swoje marzenia. On jednak nie bał się marzyć. Już jako nastolatek wiedział, że jego życie będzie związane z kuchnią, z ludźmi, z emocjami, z tym wszystkim, co potrafi połączyć smak z historią. Pierwsze próby kulinarne podejmował w wieku kilkunastu lat, eksperymentując w domowej kuchni, często ku zaskoczeniu rodziny. Po ukończeniu szkoły średniej wyjechał do Warszawy, by studiować gastronomię i hotelarstwo. Tam po raz pierwszy zetknął się z profesjonalnym światem kulinariów, intensywnym, pełnym wyzwań, ale i możliwości. Pracował w kuchniach najlepszych restauracji, gdzie uczył się dyscypliny, techniki i odwagi w łączeniu smaków. Był ambitny, pełen pasji i zarażał entuzjazmem wszystkich wokół. Jednak to nie tylko talent uczynił z niego wyjątkowego człowieka, to była jego osobowość. Miał w sobie coś, co przyciągało ludzi: szczerość, ciepło i autentyczność. Nigdy nie zapominał, skąd pochodził. Zawsze mówił, że każdy sukces należy dzielić z tymi, którzy byli z nami, gdy nikt jeszcze nie wierzył. To motto towarzyszyło mu przez całe życie. Podczas pierwszych podróży po Polsce odkrył bogactwo regionalnych smaków. Wędrował po małych wsiach, rozmawiał z gospodyniami, próbował zapomnianych potraw, spisywał przepisy przekazywane z pokolenia na pokolenie. Zrozumiał, że kuchnia to nie tylko jedzenie, to pamięć, historia i emocja. To doświadczenie ukształtowało jego styl i filozofię, szacunek do tradycji połączony z odwagą nowoczesności. Choć początki jego kariery nie były łatwe, brak pieniędzy, nieprzespane noce, ciągła presja, nigdy się nie poddał. Mówił, że największym sukcesem nie jest zdobycie sławy, lecz odnalezienie w sobie odwagi, by iść własną drogą.
Z czasem jego determinacja zaczęła przynosić owoce. Został zauważony przez znanych szefów kuchni, którzy dostrzegli w nim wyjątkowy talent i pasję. Zanim jednak pojawił się w telewizji, zanim jego nazwisko stało się rozpoznawalne w całej Polsce, był po prostu Tomaszem, chłopakiem z małego miasta, który wierzył, że smak może zmieniać świat. W jego oczach kuchnia nie była tylko zawodem, ale formą sztuki, sposobem wyrażania emocji i wdzięczności wobec życia. Kiedy Tomasz Jakubiak po raz pierwszy postawił stopę w profesjonalnej kuchni, miał w oczach ten charakterystyczny błysk, mieszaninę ciekawości, ambicji i pokory. To właśnie ta iskra sprawiła, że z czasem wyrósł na jednego z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych kucharzy w Polsce. Jego kariera była jak dobrze przygotowane danie. Powoli dojrzewała, nabierała smaku i głębi, aż w końcu zachwyciła wszystkich, którzy mieli okazję jej spróbować. Na początku lat 2000 Tomasz rozpoczął pracę w jednej z warszawskich restauracji, gdzie szybko zwrócił na siebie uwagę szefów. Był pracowity, punktualny, niezwykle dokładny, ale przede wszystkim miał w sobie pasję, której nie dało się nauczyć. W krótkim czasie awansował od pomocy kuchennej do stanowiska sous-szefa. Wtedy też zaczęto mówić o nim jako o człowieku, który potrafi połączyć prostotę z elegancją. Nie potrzebował skomplikowanych receptur, by stworzyć coś wyjątkowego. Wystarczyło kilka składników, odrobina wyobraźni i serce włożone w gotowanie. Przełom nastąpił, gdy został zaproszony do udziału w programie kulinarnym, który miał na celu przybliżenie widzom polskiej kuchni w nowoczesnym wydaniu. Początkowo był tam gościem, jednak jego naturalność, ciepły sposób bycia i szczerość w kontakcie z ludźmi sprawiły, że szybko stał się jednym z ulubieńców publiczności. Telewizja pokochała go od pierwszego ujęcia. Tomasz nie grał żadnej roli, po prostu był sobą. Zawsze uśmiechnięty, zawsze gotowy na rozmowę, zawsze z szacunkiem do produktu i człowieka. Wkrótce stał się prowadzącym własnego programu kulinarnego. Widzowie mogli zobaczyć go w różnych częściach Polski, gdzie odkrywał lokalne smaki, spotykał się z rolnikami, gospodyniami i kucharzami amatorami. Jego styl był prosty. Gotuj z sercem, a nie z przepisem. Właśnie to podejście przyniosło mu ogromną popularność. Programy takie jak Jakubiak rozgryza Polskę czy Jakubiak lokalnie nie tylko uczyły gotowania, ale też pokazywały Polskę od kuchni, dosłownie i w przenośni. Jego filozofia była jasna. Nie musimy szukać egzotyki, by zjeść coś wyjątkowego. Polska kuchnia ma duszę, wystarczy ją odkryć na nowo. Dzięki temu zyskał miano ambasadora tradycyjnych smaków w nowoczesnej formie. Jego przepisy inspirowały nie tylko amatorów, ale też profesjonalnych kucharzy.
Wielu z nich podkreślało, że Tomasz przywrócił Polakom dumę z rodzimej kuchni. Nie ograniczał się jednak do telewizji. Pisał książki kulinarne, prowadził warsztaty, uczestniczył w festiwalach smaków i akcjach charytatywnych. Był też mentorem młodych kucharzy. Zawsze powtarzał, że talent to jedno, ale pokora i miłość do ludzi to prawdziwy przepis na sukces. Jego kuchnia była odbiciem jego osobowości, szczera, ciepła i prawdziwa. W szczycie kariery Tomasz stał się nie tylko szefem kuchni, ale także ikoną kultury kulinarnej w Polsce. Miał ogromny wpływ na sposób, w jaki Polacy postrzegali gotowanie. Dzięki niemu kuchnia przestała być obowiązkiem, a stała się przyjemnością, formą sztuki i wyrażania emocji. Często mówił w wywiadach: w jedzeniu nie chodzi tylko o smak, chodzi o ludzi, wspomnienia i historie, które za nim stoją. Wielokrotnie otrzymywał nagrody za swoją działalność. Był zapraszany na międzynarodowe konkursy, gdzie reprezentował Polskę, prezentując nasze smaki z dumą i nowoczesnym podejściem. Ale mimo sukcesów nigdy nie zapomniał o tym, co najważniejsze, o prostocie. Zawsze wracał do korzeni, do tych samych smaków, które pamiętał z dzieciństwa. Jego programy gromadziły miliony widzów, a jego przepisy stały się częścią codzienności tysięcy rodzin. W sieci powstawały grupy fanów, którzy dzielili się zdjęciami potraw inspirowanych jego kuchnią. Stał się nie tylko autorytetem, ale i symbolem. Symbolem pasji, skromności i miłości do tego, co polskie. W miarę jak kariera Tomasza rozwijała się, coraz częściej mówił o znaczeniu wspólnoty i bliskości. W jego oczach kuchnia była sposobem na budowanie relacji, mostem między ludźmi. Dlatego zawsze powtarzał: najlepsze potrawy powstają tam, gdzie jest miłość. Wielu ludzi do dziś wspomina jego słowa i uśmiech, jego serdeczność w każdym odcinku, jego ciepły głos, gdy mówił: smacznego, kochani. Tak, jego kariera była czymś więcej niż tylko gotowaniem. To była misja, by przypomnieć Polakom, że jedzenie łączy, a kuchnia to miejsce, gdzie bije serce domu. Za kamerami, z dala od blasku reflektorów i gwaru telewizyjnych planów, Tomasz Jakubiak był człowiekiem niezwykle ciepłym, rodzinnym i wiernym swoim wartościom. Dla niego życie prywatne zawsze stało wyżej niż sława. Choć jego kariera rozwijała się błyskawicznie, nigdy nie pozwolił, by pochłonęła go do końca. Mówił często: nie ma sukcesu w pracy, jeśli nie masz z kim się nim podzielić po powrocie do domu. To właśnie w tym domu, wśród bliskich, znajdował prawdziwe szczęście. Jego żona była nie tylko partnerką w życiu, ale też jego największym oparciem.
Poznali się wiele lat temu, gdy Tomasz dopiero zaczynał swoją kulinarną przygodę. Ona była wtedy studentką sztuki, pełną pasji i wrażliwości. Połączyła ich miłość do piękna. On wyrażał ją poprzez smaki, ona poprzez obrazy. To spotkanie dwóch dusz artystycznych szybko przerodziło się w głęboką więź. Ich związek był pełen wzajemnego wsparcia i zrozumienia. Gdy Tomasz spędzał długie godziny na planach zdjęciowych, żona czekała na niego z kolacją, uśmiechem i spokojem. Nieraz mówił w wywiadach, że to właśnie ona była jego największą inspiracją, że gotował z myślą o niej, że każdy sukces miał w sobie jej cząstkę. W jednym z programów powiedział nawet: każdy kucharz potrzebuje swojego smaku domu, moim jest ona. Mimo intensywnej pracy i licznych podróży, zawsze znajdował czas dla rodziny. W weekendy lubił zamykać się w kuchni i gotować wspólne obiady. Bez kamer, bez pośpiechu, tylko z bliskimi. Dla niego to były najcenniejsze chwile. Często wspominał, że zapach zupy w garnku, śmiech dzieci i spokojne rozmowy przy stole to jego prawdziwa nagroda po każdym ciężkim tygodniu. Był też człowiekiem o wielkim sercu. Wspierał liczne akcje charytatywne, gotował dla potrzebujących, odwiedzał domy dziecka. Wierzył, że kuchnia może nie tylko karmić ciało, ale też leczyć duszę. Nigdy nie robił tego dla rozgłosu, robił to, bo tak czuł. W jednym z wywiadów powiedział słowa, które dziś nabrały szczególnego znaczenia. Nie trzeba być bogatym, żeby dawać. Wystarczy mieć serce. Żona często towarzyszyła mu w podróżach zawodowych, choć oboje starali się chronić swoje życie prywatne przed mediami. Nie publikowali wspólnych zdjęć, nie występowali razem w programach, ale każdy, kto znał Tomasza osobiście, wiedział, jak wielką rolę odgrywała w jego życiu. Mówił o niej z czułością i szacunkiem. Zawsze nazywał ją swoją ciszą po burzy. Ich miłość była dojrzała, pełna spokoju i zaufania. Przeszli razem przez wiele chwile radości, ale i trudne momenty, które tylko ich zbliżyły. Ona była przy nim, gdy zaczynał, gdy miał wątpliwości, gdy pojawiały się pierwsze sukcesy i gdy przychodziło zmęczenie. Była jego światłem, które prowadziło go nawet w najciemniejszych chwilach. Nie mieli wielu dzieci, ale ich dom był zawsze pełen życia. Przyjaciele, współpracownicy, młodzi kucharze, wszyscy czuli się u nich jak w rodzinie. Wspólne kolacje zamieniały się w długie rozmowy o życiu, o pasjach, o prostych radościach. To właśnie tam, przy tym stole, Tomasz był najbardziej sobą.
Nie szefem kuchni, nie gwiazdą telewizji, ale mężem, przyjacielem, człowiekiem, który cenił miłość i szczerość ponad wszystko. Często wspominał swoje dzieciństwo i rodziców, mówiąc, że to oni nauczyli go, czym jest prawdziwa miłość. Nie ta z filmów, ale ta codzienna, spokojna, wyrażana w gestach, spojrzeniach, trosce. Tę samą filozofię przeniósł do swojego małżeństwa. Dzięki temu jego dom był miejscem pełnym harmonii i ciepła. Kiedy wspominało się Tomasza wśród znajomych, wszyscy podkreślali to samo, że był człowiekiem, który kochał całym sercem. Nie tylko gotowanie, nie tylko życie, ale przede wszystkim ludzi. I choć jego żona zawsze pozostawała w cieniu reflektorów, to właśnie ona była tą, która trzymała w dłoniach jego serce. To był dzień, którego nikt nie potrafił opisać bez łez. Kiedy ogłoszono wiadomość o śmierci Tomasza Jakubiaka i jego żony, cała Polska zamarła. Trudno było w to uwierzyć. Człowiek tak pełen życia, pasji i uśmiechu nagle odszedł. Ich wspólne odejście stało się symbolem miłości silniejszej niż czas i śmierć. Niektórzy mówili, że nawet niebo tego dnia płakało. Deszcz spadał cicho, jakby żegnał tych, którzy całe życie dzielili się ciepłem z innymi. Pogrzeb Tomasza i jego żony odbył się w małym miasteczku, w którym się wychował. Nie była to ceremonia wystawna ani przepełniona medialnym przepychem. Zgodnie z jego wolą wszystko miało być proste, szczere i prawdziwe, tak jak jego życie. Na drewnianej trumnie położono fartuch kuchenny, ten sam, w którym prowadził swój pierwszy program. Obok mały pęk świeżych ziół, które jego żona zawsze sadziła w ich ogrodzie. Wśród uczestników pogrzebu znaleźli się najbliżsi przyjaciele, rodzina, współpracownicy, a także setki fanów, którzy przybyli z różnych zakątków Polski, by oddać mu hołd. Widzowie, którzy przez lata uczyli się od niego gotowania, przyszli z własnoręcznie przygotowanymi potrawami, symbolicznie dzieląc się nimi z innymi, tak jak on dzielił się swoją pasją. Na cmentarzu unosił się zapach chleba, ziół i świeżo upieczonych ciast. To był ich sposób na pożegnanie człowieka, który nauczył ich, że kuchnia to serce każdego domu. Podczas ceremonii głos zabrał jego przyjaciel i współpracownik z telewizji. Mówił spokojnie, choć łzy dławiły mu gardło. Tomasz nie był tylko kucharzem. Był człowiekiem, który potrafił zamienić zwykły dzień w święto, a zwykły posiłek w chwilę pełną miłości. Dziś żegnamy nie tylko wielkiego szefa kuchni, ale dobrego człowieka. A jego żona była jego drugą połową, jego smakiem życia. Razem tworzyli coś, czego nie da się powtórzyć. Słowa te wywołały poruszenie. Ludzie płakali, ściskali się nawzajem, wielu szeptało modlitwy. Byli tam też inni znani kucharze, dziennikarze i osoby ze świata kultury.
Każdy z nich mówił o Tomaszu z głębokim szacunkiem. Jeden z jego uczniów powiedział: gdy mnie uczył, powtarzał, nie bój się przyprawiać życia odrobiną dobra. Dziś rozumiem, że to nie była rada kulinarna, to była lekcja człowieczeństwa. Najbardziej wzruszający moment nastąpił jednak na końcu ceremonii. Gdy trumny zostały opuszczone do grobu, rozbrzmiała spokojna melodia skrzypiec. Była to ulubiona piosenka jego żony. Wtedy dzieci z pobliskiej szkoły gastronomicznej, które Tomasz odwiedzał i inspirował, wypuściły w niebo dziesiątki białych balonów w kształcie serc. Każdy z nich niósł małą karteczkę z napisem „Dziękujemy za smak życia”. Ten obraz, unoszące się ku niebu balony, zapłakane twarze, zapach ziół i dźwięk skrzypiec, na zawsze pozostał w pamięci tych, którzy tam byli. Pogrzeb Tomasza Jakubiaka i jego żony stał się czymś więcej niż pożegnaniem. Stał się przesłaniem o miłości, wdzięczności i prostocie, które trwają nawet wtedy, gdy gasną światła reflektorów. Po uroczystości media społecznościowe zalała fala wspomnień. Fani publikowali zdjęcia potraw, które przygotowali według jego przepisów, pisząc: „Gotujemy dziś dla Tomasza”. Inni wspominali jego żonę, cichą, ale pełną blasku kobietę, która zawsze wspierała go z tła. Wspólnie stworzyli coś, co wykraczało poza kuchnię, styl życia oparty na autentyczności, dobroci i miłości do ludzi. Telewizja, w której przez lata pracował, wyemitowała specjalny odcinek poświęcony jego pamięci. Fragmenty jego wypowiedzi przeplatały się ze zdjęciami z planu, chwilami śmiechu, żartów i wspólnego gotowania. W tle można było usłyszeć jego głos. Najpiękniejszy smak to ten, który łączy ludzi, bo kuchnia bez serca jest tylko jedzeniem. Słowa te proste i szczere stały się swoistym epitafium. Śmierć Tomasza i jego żony poruszyła cały kraj, ale jednocześnie przypomniała o tym, jak ważne są więzi, pasja i wdzięczność za każdy dzień. Wielu mówiło, że ich historia to najpiękniejszy dowód na to, że prawdziwa miłość nie kończy się nigdy. Trwa dalej, w pamięci, w smakach, w sercach ludzi, których dotknęła. Dziś, gdy wspomina się Tomasza Jakubiaka, nie mówi się tylko o jego przepisach czy programach. Mówi się o człowieku, który nauczył nas żyć prosto, gotować z sercem i kochać bez granic. Jego pogrzeb nie był końcem. Był ostatnim gestem pięknego życia, które na zawsze pozostanie w sercach Polaków.